W ponurym cieniu przemysłowych hal, gdzie zapach smaru mieszał się z nutą spalonego paliwa, żył Jan Kowalski. Był mechanikiem, człowiekiem o dłoniach zniszczonych pracą, ale o duszy cichej i skromnej. Jego warsztat, mały, zacieniony zakątek w labiryncie betonu i stali, był dla niego sanktuarium. Od lat Jan unikał rozgłosu, unikał wielkich zleceń, zadowalając się naprawą zepsutych silników i ratowaniem starych maszyn, którym inni dawno już podpisali wyrok śmierci. Miał reputację człowieka, który potrafił rozmawiać z mechaniką, słuchać jej szeptów i szmerów, a potem przywracać ją do życia. Był to dar, ale i przekleństwo, bo każdy, kto go znał, wiedział, że Jan mógłby osiągnąć znacznie więcej. Jego przeszłość skrywała pewne błędy, decyzje podjęte z młodzieńczą brawurą i obojętnością, które zepchnęły go na ubocze. Uważał, że to sprawiedliwa kara, rodzaj cichego pokutnego życia. Wszystko zmieniło się pewnego deszczowego wtorku, kiedy do jego warsztatu wjechał lśniący, ultranowoczesny samochód, wyglądający, jakby zbłądził z innej galaktyki. Z jego wnętrza wysiadła kobieta, której obecność wypełniła całą przestrzeń. Emilia Brandt, prezeska potężnego konsorcjum Brandt Industries, kobieta o ostrej urodzie i jeszcze ostrzejszym spojrzeniu, emanowała władzą i determinacją. Towarzyszyła jej drobna dziewczynka, może sześcioletnia, o wielkich, smutnych oczach, które zdawały się widzieć zbyt wiele. Dziewczynka kurczowo trzymała pluszowego misia, a jej cichy szept zdawał się ginąć w hałasie deszczu uderzającego o blaszany dach. Emilia nie marnowała czasu na uprzejmości. Jej głos, choć niski, niósł w sobie echa rozkazów i bezkompromisowych decyzji. Powiedziała Janowi, że inni mechanicy, najlepsi inżynierowie z jej korporacji, zawiedli. Przedstawiła mu schematy i zdjęcia silnika, jakiego Jan nigdy wcześniej nie widział, kompaktowego, misternie skonstruowanego, niemal organicznego w swojej złożoności. Był to prototyp silnika, opracowany przez genialną, acz niedocenioną inżynierkę, zaginioną w tajemniczych okolicznościach. Silnik, który dla Brandt Industries był czymś więcej niż tylko technologią, był kluczem do pewnego spadku, do rozwiązania pewnej skomplikowanej zagadki prawnej. Jeśli naprawisz ten silnik, wyjdę za ciebie, zaśmiała się Emilia, ale nie był to śmiech bez troski. Był to śmiech gorzki, pełen rezygnacji, przepłatany nutą cynizmu i desperackiej nadziei. Jan spojrzał na nią, potem na cichą dziewczynkę, która wtuliła się w bok Emilii. Czuł, że ta propozycja, wypowiedziana z taką niedbałością, kryje w sobie znacznie więcej niż tylko próbę sprostania wyzwaniu. To było szaleństwo, gra o wszystko, w której nagrodą było coś więcej niż tylko małżeństwo. Czuł to w powietrzu, w napięciu unoszącym się między nimi, w drżących rękach Emilii, kiedy podawała mu plany silnika. Jan, choć zaskoczony, przyjął wyzwanie. Jego wewnętrzny spokój kontrastował z burzą emocji, które zdawały się szaleć w oczach Emilii.
Kiedy ta odjeżdżała, dziewczynka, z której ust nie padło ani jedno słowo, nagle odwróciła się i spojrzała na Jana. W jej dużych, brązowych oczach dostrzegł coś, co poruszyło jego serce, mieszankę strachu, samotności i cichej prośby o pomoc. Była to mała iskierka, która w ciemnościach jego dotychczasowej obojętności rozpaliła ledwie dostrzegalny płomień współczucia. Od tego momentu Jan wiedział, że nie chodzi już tylko o silnik. Chodziło o tę małą istotę, o jej nadzieję i przyszłość. Jan spędził kolejne dni w warsztacie, otoczony diagramami i schematami, które Emilia mu zostawiła. Silnik był arcydziełem inżynierii, ale też zagadką. Wyglądało na to, że ktoś celowo go sabotował, nie żeby zniszczyć, ale by uniemożliwić jego uruchomienie w konwencjonalny sposób. Każda śrubka, każdy przewód zdawał się mieć podwójne znaczenie. W poszukiwaniu wskazówek Jan zaczął rozmawiać z Emilią przez telefon. Jej głos, początkowo szorstki i rzeczowy, powoli nabierał miększych tonów, kiedy Jan zadawał pytania o historię projektu, o jego twórczynię. Emilia zdradziła mu, że silnik należał do jej siostry, Zofii, która była również matką Leni. Zofia zmarła w tajemniczych okolicznościach, pozostawiając Lenę sierotą i ten właśnie silnik jako jedyny dowód na swoje genialne, acz kontrowersyjne, patenty. Im więcej Jan się dowiadywał, tym bardziej złożona i ponura stawała się cała historia. Zofia była inżynierką o wizjonerskich pomysłach, które zagrażały interesom pewnych potężnych ludzi, w tym członków własnej rodziny Branta, którzy dążyli do przejęcia jej wynalazków i usunięcia Leni z drogi do spadku. Silnik był kluczem do aktywowania zastrzeżonych patentów i do legalnego uznania Leni jako spadkobierczyni. Okazało się, że Lenie grozi deportacja, ponieważ jej status prawny był niejasny. Jej ojciec, cudzoziemiec, zniknął lata temu, a Zofia nigdy nie dopełniła wszystkich formalności. Teraz, bez matki i bez udokumentowanego pochodzenia, Lena była zagrożona, a skorumpowani urzędnicy z łatwością mogliby wykorzystać ten fakt do swoich celów. Wspomnienia Emilii o Zofii były pełne bólu i poczucia winy. Mówiła o siostrze z mieszanką podziwu i wyrzutu sumienia, że nie potrafiła jej ochronić. Jan odkrył, że Zofia była kiedyś jego znajomą z uczelni, osobą, której pomysły lekceważył, uznając je za zbyt idealistyczne i niepraktyczne. Pamiętał, jak zbywał ją, kiedy szukała wsparcia dla swoich innowacji, jak traktował ją z obojętnością, zajęty własną, krótkowzroczną pogonią za szybkim zyskiem. Ta świadomość uderzyła w niego z siłą gromu. Przeszłość, którą tak skrzętnie zamykał, wróciła, by go nawiedzić. Jego dawna obojętność wobec Zofii, jej geniuszu i jej losu, była teraz bezpośrednio połączona z cierpieniem małej Leni. Czuł ostre ukłucie winy, ale też narastającą determinację. Musiał naprawić nie tylko silnik, ale i własną przeszłość. Emilia przywiozła Lenę do warsztatu kilka razy.
Początkowo dziewczynka była cicha i lękliwa, siedziała w kącie, rysując coś na podłodze. Ale Jan, choć z natury powściągliwy, zaczął się do niej odzywać. Opowiadał jej o maszynach, pokazywał iskry spawarki, tłumaczył, jak działają przekładnie. Ku jego zdziwieniu, Lena zaczęła odpowiadać. Jej ciche dzień dobry i do widzenia były jak małe, delikatne kwiaty wyrosłe w surowym otoczeniu warsztatu. Pewnego dnia Lena pokazała mu rysunek. Była to abstrakcyjna forma, pełna kresek i okręgów, ale Jan nagle zdał sobie sprawę, że to schemat. Schemat połączenia brakującego ogniwa w skomplikowanym układzie silnika. To, czego nie dostrzegli najlepsi inżynierowie, mała dziewczynka, z perspektywy dziecka, naszkicowała na kawałku papieru. Był to jej sposób na komunikację, na ukazanie mądrości odziedziczonej po matce. Z odkryciem Leni praca nad silnikiem nabrała tempa. Ale wraz z postępem pojawiły się nowe przeszkody. Plotki o pracach Jana dotarły do uszu wujka Juliana, wpływowego członka rodziny Brandtów, który stał na czele konserwatywnego skrzydła koncernu. Julian, człowiek o aparycji bankiera i sercu ze stali, od lat spiskował, by pozbawić Emilię wpływu na firmę, a Lenę jej praw do spadku. Widział w niej zagrożenie dla swojej pozycji i dla kontroli nad patentami Zofii, które mógłby sprzedać lukratywniejszym ofertom. Julian zaczął wysyłać do warsztatu swoich ludzi. Początkowo to były subtelne groźby, potem akty wandalizmu, uszkodzenia narzędzi, próby zastraszenia Jana. Emilia, choć z początku nieufna, obserwowała Jana z rosnącym podziwem. Widziała, jak z obojętnego mechanika zmienia się w oddanego opiekuna Leni. Widziała, jak jej śmiech, wypowiedziany z goryczą, staje się obietnicą, która ma dla niej coraz większe znaczenie. Rozmawiali o silniku, o Lenie, o Zofii, ale także o sobie. O jej zmaganiach z rodziną, o jego przeszłych błędach. Rodziło się między nimi coś więcej niż tylko współpraca. Rodziło się zaufanie i wzajemny szacunek, a w powietrzu, niczym delikatny zapach smaru i benzyny, unosiła się coraz silniejsza nuta uczucia. Jan wiedział, że nie może się wycofać. Nie tylko ze względu na Lenę, ale i ze względu na Emilię, która, choć twarda i niezłomna, pod skorupą kryła głęboką wrażliwość i samotność. Wiedział, że ta walka jest także o jej wolność. Pewnego wieczoru, kiedy Jan pracował nad silnikiem do późna, warsztat odwiedził inspektor z urzędu imigracyjnego. Nie był to zwykły urzędnik. Jego zimne spojrzenie i nachalne pytania zdradzały, że działał na czyjeś polecenie. Miał ze sobą dokumenty, które, jak twierdził, dowodziły, że Lena jest dzieckiem nielegalnych imigrantów, co automatycznie prowadziłoby do jej deportacji. Jan poczuł falę zimnego gniewu.
Wiedział, że to sprawka wujka Juliana, który wykorzystywał biurokrację jako broń. Inspektor zagroził mu, że jeśli nie przestanie pomagać Emilii i Lenie, on sam znajdzie się w poważnych kłopotach. Jan jednak nie ustąpił. Zobaczył w oczach inspektora ten sam cynizm i brak empatii, które kiedyś charakteryzowały jego samego. To było jak spojrzenie w krzywe zwierciadło. Po odejściu inspektora Jan natychmiast zadzwonił do Emilii. Jej głos drżał ze złości i frustracji. To Julian! Krzyknęła. Wie, że jesteśmy blisko. Wie, że silnik jest prawie gotowy. Teraz będzie grał wszystkimi kartami. Emilia przyznała, że to nie pierwszy raz, kiedy Julian próbuje w ten sposób zniszczyć ją i Lenę. Opowiedziała, jak Julian po śmierci Zofii próbował przejąć opiekę nad Leną, by manipulować jej prawami do spadku. Wyznała Janowi, że obietnica małżeństwa była jej ostatnim aktem desperacji. Nie chodziło o miłość, przynajmniej nie w sensie romantycznym. Chodziło o stworzenie prawnego bastionu, nietykalnej jednostki rodzinnej, która mogłaby chronić Lenę przed makami Juliana i biurokracji. Widziała w Janie jedynego człowieka, który był w stanie sprostać zarówno technicznemu wyzwaniu, jak i temu moralnemu. Jan poczuł uścisk w żołądku. Ta prawda, choć bolesna, ugruntowała jego determinację. Zrozumiał, że jego wcześniejsze błędy, jego obojętność wobec Zofii, jego unikanie odpowiedzialności doprowadziły go do tego punktu. Teraz miał szansę na odkupienie. Wybór był jasny, mógł się wycofać, uratować swój spokój albo rzucić się w wir tej bitwy. Wybrał walkę. Tego wieczoru Lena, która nie spała, czując napięcie w powietrzu, podeszła do Jana. Jej małe dłonie objęły jego wielkie, zniszczone pracą palce. Boję się, wujku Janie, wyszeptała, używając po raz pierwszy tego słowa. Boję się, że mnie zabiorą. Jej słowa, wypowiedziane z taką niewinnością, wzmocniły jego postanowienie. Musiał chronić to małe serce, które tak szybko nauczyło się mu ufać. Następnego dnia Jan podjął odważne działanie. Nie tylko ukończył naprawę silnika, ale też zebrał wszystkie dowody na manipulację Juliana i inspektora. Z pomocą Emilii, która zmobilizowała swoją prawniczkę, Annę, postanowili uderzyć. Silnik, który Jan naprawił, był prototypem urządzenia do odzysku energii, które mogło zrewolucjonizować branżę energetyczną. Ale jego prawdziwą siłą było to, że był integralną częścią testowego pojazdu Zofii, który zawierał zaszyfrowane dokumenty, list, testament i niezbite dowody na korupcję Juliana i jego powiązań z nielegalnymi procederami w branży paliwowej. Jan wiedział, że musi go uruchomić publicznie.
Emilia zorganizowała konferencję prasową, która miała wyglądać na zwykłą prezentację nowej technologii. Wujek Julian, pewny siebie, był również obecny, z uśmiechem na twarzy, gotowy obrócić wszystko w żart. Ale Jan, w asyście Emilii i Leni, podszedł do pojazdu. Wśród błysków fleszy i szmeru dziennikarzy Jan uruchomił silnik. Jego warkot był niczym pieśń zwycięstwa, a z monitora w samochodzie, podłączonego do silnika, zaczęły wyświetlać się zaszyfrowane pliki Zofii. Był tam list od niej do Leni, wzruszający testament i szereg dokumentów ujawniających intrygi Juliana. Wujek Julian próbował zareagować, ale było za późno. Dowody były zbyt mocne. Jan, choć stał w blasku fleszy, nie czuł pychy. Czuł jedynie ulgę i determinację. Wiedział, że to dopiero początek prawdziwej walki. Jego działania niosły za sobą ogromne ryzyko. Jego warsztat został podpalony w nocy, a on sam otrzymał anonimowe pogróżki. Ale Jan nie był już tym samym człowiekiem, co kiedyś. Emilia, podziwiając jego odwagę, stanęła u jego boku, mobilizując swoje zasoby i prawniczkę Annę. Anna okazała się niezastąpiona, poruszając się po meandrach prawa imigracyjnego i korporacyjnego. Kiedy sprawa nabierała rozpędu, Lena, pomimo swojego młodego wieku, odegrała kluczową rolę. Podczas przesłuchań w sądzie, kiedy sędzia dopytywał o jej przeszłość i relacje z matką, Lena, dotąd cicha i przestraszona, nagle odezwała się. Jej głos, choć cichy, był pełen siły. Opowiedziała o tym, jak matka uczyła ją rysować, jak pokazywała jej dziwne schematy i jak często mówiła o ukrytych połączeniach. Wskazała na fragment rysunku, który kiedyś pokazała Janowi, co potwierdziło jego odkrycie, że to ona odblokowała klucz do silnika. Jej zeznania, proste i szczere, były najbardziej wiarygodnym dowodem na to, kim była jej matka i dlaczego silnik był tak ważny. Kulminacyjna konfrontacja miała miejsce na sali sądowej podczas rozprawy o prawa Leni i dziedziczenie patentów Zofii. Wujek Julian, w asyście swoich prawników, próbował zdeprecjonować dowody, zarzucając Janowi i Emilii manipulację. Ale Jan, wspierany przez Emilię i prawniczkę Annę, przedstawił kompletne dowody, w tym list Zofii, w którym jasno określała Lenę jako jedyną spadkobierczynię i wyrażała obawy o bezpieczeństwo swojej córki. Moment prawdy nastąpił, gdy sędzia odtworzył nagranie z testowego pojazdu Zofii Ukryte przesłanie, w którym Zofia opowiadała o swoich obawach dotyczących Juliana i prosiła Emilię o opiekę nad Leną. Łzy spływały po twarzy Emilii, kiedy słuchała głosu swojej siostry. Jan, stojąc obok niej, czuł, jak jego serce ściska się z bólu, ale i z ulgą. Zagrożenie ze strony Juliana zostało zażegnane. Sędzia, po długich naradach, ogłosił, że Lena jest prawowitą spadkobierczynią patentów Zofii i że jej status prawny jest uregulowany. Ponadto wydał nakaz aresztowania Juliana za oszustwa i korupcję. Bezpośrednie niebezpieczeństwo, przed którym stała Lena, zostało pokonane.
Jej przyszłość była zabezpieczona. Dla Jana był to moment, w którym jego transformacja stała się kompletna. Od człowieka uciekającego przed przeszłością i zobowiązaniami stał się obrońcą, opiekunem. Czuł, że jego życie wreszcie nabrało prawdziwego sensu. Po rozprawie, kiedy wyszli z sądu, otoczeni przez błyski fleszy i pytania dziennikarzy, Emilia spojrzała na Jana. Jej oczy, pełne łez, ale i głębokiego uczucia, spotkały się z jego spojrzeniem. Naprawiłeś ten silnik, Janie, wyszeptała. I nie tylko silnik, Jan skinął głową. Czuł, że ta obietnica, która kiedyś była tylko gorzkim żartem, teraz stała się obietnicą miłości, wsparcia i prawdziwej rodziny. W kolejnych miesiącach życie Jana i Emilii, a zwłaszcza Leni, uległo stabilizacji. Warsztat Jana został odbudowany i powiększony, częściowo dzięki funduszom odziedziczonym przez Lenę, która zadecydowała o przeznaczeniu części spadku na rozwój badań nad technologiami odzysku energii, kontynuując dzieło swojej matki. Jan, z nowym celem i nową pozycją w życiu, nie był już tylko skromnym mechanikiem. Został dyrektorem działu badawczo-rozwojowego, nadzorując projekty, które miały zmienić świat, korzystając z patentów Zofii. Ale co najważniejsze, stał się ojcem dla Leni, a jego relacja z Emilią rozkwitła w prawdziwą, głęboką miłość. Stworzyli nową, nietypową, ale pełną miłości rodzinę. Jan i Emilia wzięli ślub w kameralnym gronie, Lena była ich najsłodszą druhną. Dom Emilii stał się domem Leni i Jana, wypełnionym ciepłem i śmiechem. Emilia, choć nadal prezeska, nauczyła się znajdować równowagę między pracą a życiem osobistym, czerpiąc siłę z miłości Jana i radości Leni. Pamięć Zofii była obecna w ich życiu, nie jako źródło bólu, lecz jako inspiracja. Często rozmawiali o niej z Leną, oglądali jej stare zdjęcia, czytali jej notatki. Lena rosła, stając się coraz bardziej otwarta i pewna siebie, rozkwitając pod opieką Jana i Emilii. Jan, niegdyś obojętny na świat, teraz aktywnie angażował się w sprawy społeczne, wspierając fundacje pomagające dzieciom w trudnych sytuacjach imigracyjnych i stając się rzecznikiem sprawiedliwości społecznej. Jego przeszłe błędy, jego zaniedbania stały się lekcją, która ukształtowała go w lepszego człowieka. Zrozumiał, że prawdziwe odkupienie nie polega na ucieczce, lecz na konfrontacji i działaniu. Wspólnie z Emilią i prawniczką Anną pracowali nad zmianami w systemie prawnym, aby inne dzieci nie musiały przechodzić przez to, co przeszła Lena. To była historia o miłości, która narodziła się z niezwykłej obietnicy, o poświęceniu i o tym, jak robienie tego, co słuszne, może przemienić życie. Historia Jana Kowalskiego, który z cichego mechanika stał się filarem nowej rodziny, ochroniarzem małego, wrażliwego serca i człowiekiem, który odnalazł sens życia w niesieniu pomocy. Pamiętajcie, że czasem największe wyzwania prowadzą do największych nagród, a prawdziwa siła tkwi w empatii i determinacji. Miłość, rodzina, druga szansa to wartości, które potrafią zmienić wszystko.
Nie zapomnijcie polubić tego filmu, jeśli poruszył wasze serca. Udostępnijcie go swoim bliskim, aby ta historia dotarła do jak największej liczby osób. Subskrybujcie nasz kanał i aktywujcie dzwonek powiadomień, aby nie przegapić kolejnych inspirujących opowieści. Dajcie nam znać w komentarzach, skąd nas oglądacie. Jaki jest wasz kraj pochodzenia? Podzielcie się też, która część tej historii najbardziej was wzruszyła i dlaczego. Czy wierzycie w drugie szanse? Czy uważacie, że miłość może przezwyciężyć wszystko? Jakie są wasze refleksje na temat rodziny i poświęcenia? Pamiętajcie, Hermosa Comunidad Hispanohablante, Gran Familia de Corazones Conectados, że razem tworzymy coś wyjątkowego. Do zobaczenia w kolejnej historii pełnej nadziei i emocji.